Cześć, siedzę sobie na wakacjach, obserwuję, co się tu dzieje za oknem. A tu panowie szarpią się i szarpią z silnikiem. Nie mogli go odpalić, więc nie wytrzymałem, zszedłem do nich. No i im pomogłem. Wrzucę wam małe przebitki, co tu widziałem.
Jest tylko. Ale kurde, teraz tak fajnie w końcu.
Taki wózeczek slipowy. Każde koło osobno się skręca. Każde koło poziomuje. <laughs> Fajny sprzęcik. I tak to na urlopie leci. Oglądanie takich sprzętów. Tutaj mamy takie sprzęty. A tu jeszcze taki mały dźwig do slipowania mają. 40 ton. Tak przy okazji jacyś wielbiciele Hond tu są. Takie trzy prosiaki. Takie dwa prosiaki. Zobaczymy, co tu dalej. Taka delikatna 250. A tu już mamy wbudowany. Działa? <laughs> Zawsze warto mieć wiosła. Łowca rusza na rybki. Fajny sprzęcik. I tak powoli tu leci urlop. Trzymajcie się i do następnego.